No dobrze, więc już na, na miejscu. Do wyborów coraz bliżej. Ci, którzy się ukrywają przed państwem polskim, to się ukrywają. Ale co zrobić? Informuję wszystkich, że swoją władzę sprawuję samodzielnie w sposób właściwy. Nikt nie kwestionuje tego. Państwo polskie jest to organizacja przestępcza, która nęka mnie uporczywie już ponad sześć lat. Nie jestem z tego zadowolony. Mam swoje zdanie. Państwo polskie to organizacja przestępcza, dlatego przestrzegam przed konfrontacją z państwem polskim. Dziękuję.